Czcigodni księża, panie starosto, panie burmistrzu, zgromadzeni goście. Przeczytam wspomnienie mojego taty, Kazimierza Wolskiego, świadka pacyfikacji Jam. Byłem mieszkańcem wsi Jamy. Tutaj się urodziłem, przeżyłem wczesne dzieciństwo, jak również wiele dramatycznych chwil, które zaszły w czasie II wojny światowej, a zwłaszcza w dniu 8 marca 1944 roku podczas pacyfikacji wsi Jamy. O tragicznych wydarzeniach, które pozostawiły niezatarty ślad w mojej pamięci i nieuleczalną ranę w sercu, które mocno wstrząsnęły moją psychiką, chciałbym dzisiaj w krótkiej formie dać żywe świadectwo tamtych dni. Moje wspomnienia będą przepojone osobistymi uczuciami oraz dramatycznymi przeżyciami, których doznałem jako ośmioletni chłopiec w czasie pacyfikacji mojej rodzinnej wioski. Wspominając tamten dzień, pamiętam, że podczas rozpoczętej pacyfikacji przez Niemców ojciec wraz z moją 16-letnią siostrą, Janiną, powynosili z domu różne przedmioty, wypuścili bydło i trzodę chlewną z budynków inwentarskich, a mnie z braćmi Czesławem i Józefem ojciec ukrył w kopcu po ziemniakach. W pewnym momencie zauważyłem, jak do mojego ojca i siostry podbiegł Niemiec i strzelił. Kula ugodziła siostrę, która od razu zmarła, a ojciec został ranny w brzuch. Przyczołgał się do dołka po ziemniakach, gdzie wcześniej ukrył mnie i brata. Bardzo cierpiał i zmarł na drugi dzień. Dla mnie było to bardzo bolesne przeżycie. Moja mama uratowała się, ponieważ wczesnym rankiem została wyznaczona przez sołtysa do odwiezienia furmanką zabitych dzień wcześniej przez partyzantów Armii Ludowej żołnierzy niemieckich. Osierocony przez ojca pozostałem z matką i braćmi, 12-letnim Józefem i 18-letnim Czesławem. Po utracie najbliższych i spaleniu całej wioski, życie naszej rodziny, jak również wszystkich ocalałych mieszkańców, było niezwykle trudne. Praktycznie niczego do życia nie było. Brakowało ojca, głowy rodziny. To wszystko, co nas spotkało, było bardzo trudne do zniesienia i przeżycia. Moja mama, aby zapewnić dzieciom jedzenie, chodziła razem z moim młodszym bratem do Ostrowa i okolicznych wiosek, prosząc o chleb. Mój starszy brat Czesław wybudował pod stogiem siana miejsce do spania, a młodszy brat Józef kuchnię na podwórku pod gołym niebem.
Po pewnym czasie wśród ludności z głodu, wielkiej pożogi wojennej, zimna i dramatycznych przeżyć pojawiły się różne epidemie. Ponadto brakowało ubrań, butów, przykrycia nocą, co zwłaszcza w okresie zimy było dla nas bardzo uciążliwe. W 1948 roku wraz z 13 innymi sierotami i półsierotami z Jam zostałem zabrany do domu dziecka w Goworowie, w dalekim województwie wrocławskim, gdzie ukończyłem szkołę podstawową. Uczyłem się pilnie, gdyż bałem się, że wyślą mnie z powrotem na Jamy, gdzie nie będzie co jeść i w co się ubrać. Szkołę średnią kończyłem w Lublinie, a studia wyższe techniczne i doktorat w Warszawie. Wszystko to, co osiągnąłem w życiu, zawdzięczam Panu Bogu i Matce Najświętszej, od których otrzymałem zawsze wsparcie duchowe. Przez wiele lat dręczyła mnie ciągle jedna myśl, że tu w Jamach, w mojej rodzinnej miejscowości, miały miejsce wielkie tragiczne wydarzenia wymagające upamiętnienia. Jedno z nich rozegrało się w czasie zaborów, gdy z rozkazu urzędników carskich katowano unitów za wiarę. Drugie zaś doświadczyło mieszkańców 8 marca 1944 roku, a było nim wspomniane wcześniej wydarzenie pacyfikacji, w czasie której Niemcy wymordowali 152 osoby i spalili wszystkie domostwa, pozostawiając pozostałych mieszkańców bez środków do życia. Zawsze moim wielkim pragnieniem było, aby zatroszczyć się i w ten szczególny sposób upamiętnić dni tych wydarzeń i śmierć męczenników, których wielki heroizm, umiłowanie wiary i ojczyzny stanowią po dzień dzisiejszy wartości najwyższe. Pragnąłem, aby pamiętano i wspominano ich, a także aby nazwiska pomordowanych rodaków przeszły na stałe do historii naszej ojczyzny. Spełnieniem moich pragnień jest kaplica w Jamach, upamiętniająca te wydarzenia. I jak podkreślił podczas poświęcenia tej kaplicy w 2001 roku w swojej homilii świętej pamięci biskup Jan Wiktor Nowak, że kaplica jest wielką świątynią historii Jam. Ma upamiętniać żyjącym i przyszłym pokoleniom męczeństwo unitów w 1874 roku, pomordowanych przez Moskali, i mord niewinnych mieszkańców Jam, który został dokonany przez Niemców 8 marca 1944 roku. Mija dzisiaj 80 lat od tej strasznej tragedii, która była odwetem za napaść partyzantów współpracującej z Sowietami Armii Ludowej na stacjonujących we wsi Niemców w nocy z 7 na 8 marca. Bezpośrednimi sprawcami pacyfikacji byli z kolei Niemcy. Zarówno Związek Radziecki, jak i Rzesza Niemiecka wywoływały terror wobec ludności okupowanej Polski i zmierzały do wyniszczenia narodu polskiego i jego kultury.
Kilka dni temu prezydent Polski Andrzej Duda we wsi Wanaty na Mazowszu, która również obchodziła 80-lecie tragicznej pacyfikacji, mówił: obowiązkiem chrześcijańskim jest wybaczać. Po czym dodał: wybaczyć to jedno, ale ukarać zbrodniarzy to zupełnie co innego. Następnie pan prezydent zauważył: obowiązek naprawienia szkód nigdy nie nastąpił. I kończył: pomijając wszystko, pamięć jest najważniejsza. W pełni zgadzam się z tymi wypowiedziami. Jest nas, żyjących świadków tamtych wydarzeń, z roku na rok coraz mniej. Dlatego proszę was wszystkich z całego serca, abyście przekazywali pamięć o tragicznych jamskich wydarzeniach następnym pokoleniom. Niech wam i waszym potomkom przyświeca następujące motto umieszczone na tablicy pamiątkowej, która dziś zostanie uroczyście odsłonięta w kaplicy w Jamach. Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę wołają ofiary.